Witam szanownych Państwa. Zaczynamy z horoskopami od 19 września do 25 września. Czas nam leci. Tak jak tutaj fajnie jest posłuchać horoskopu, co może się wydarzyć w tym tygodniu i na co musimy uważać. I tutaj już teraz testuję karty na wagę. Co tam u wagi? Waga wygląda na to, że będzie w tym tygodniu na pewno nie miała czasu na miłości. Będzie bardzo zapracowana. Wygląda na to, że też w pracy może dojść do jakichś sporów, kłótni. Nie jest to jakby jakaś tam, nie będzie to jakaś wielki problem, czy wielka blokada dla wag, ale z tego co widzę, to tutaj będziemy musiały się jakby męczyć dzisiaj ze środowiskiem, z którymi mamy do czynienia, głównie w pracy, bo to jak to w pracy zawsze więcej czasu się przeżywa. No i też wygląda na to, że jeśli waga chciałaby do kogoś się odezwać, to niekoniecznie będzie miała na to czas, chęć, a nawet jakby niekoniecznie będzie wiedziała, co ma powiedzieć, czy tam jak się wyjaśnić, nie? Także tutaj uwagi takie troszeczkę jak i dla mężczyzn, i jak dla kobiet może być trudne, bo wygląda na to, że w dalszym ciągu jakby są tutaj problemy i blokady powiązane z tym wszystkim. No i co? I tak generalnie to uwagi wygląda na to, że waga będzie musiała w tym tygodniu sobie jakby radzić, bo no niekoniecznie jest to bardzo czy tam dobry czas na jakieś szaleństwa związane z zakupami, z finansami. Też i wygląda na to, że po prostu w tym tygodniu będziemy miały jakieś blokady, nie? Dobra, zobaczymy, co tam u Skorpiona w tym tygodniu jest i się może wydarzyć. O! I u Skorpiona bardzo ładna karta miłosna. Wygląda na to, że tu będziemy zadowolone, będziemy zakochane czy zakochani. Wygląda na to, że tutaj może dojść też do jakiejś właśnie bardzo pozytywnej wiadomości od kogoś, że się odezwie, że będzie, że nawet jakby jakieś zaręczyny, jakiś ślub. Także bardzo ładna karta u Skorpiona. Też powiązana właśnie z tym, że jeśli w miłości będzie się nam tak w tym tygodniu dobrze wieść, to i też w pracy będziemy zadowoleni. Aczkolwiek tu wygląda na to u Że jakiś okres też niekoniecznie dobry dla finansów, że jeśli na przykład zmieniłyśmy coś, czy zmieniliśmy pomysł powiązany z jakimś mieszkaniem, ze zmianą, czy z czym, czy remontem, to tu wygląda na to, że troszeczkę popłynęliśmy z pieniędzmi albo że sprzedaliśmy i teraz ich już nie mamy. Także tu jakby to już jakby rozlane mleko wygląda na to, ponieważ jakby to już odchodzi od nas i jakby nie jest do uratowania, nie? Dobra, i zobaczymy, co tam u Strzelca jeszcze w tym tygodniu się może wydarzyć. Ja dziękuję Państwu za subskrypcję, za lajki, za mile widziane też i tutaj polubienia na dobrej wróżce. Także jestem zadowolona, że moja praca owocuje i Wam się podoba, drodzy Państwo. No i zaraz zobaczymy, co tam u Strzelca. Strzelec w tym tygodniu. O, u Strzelca znowu przypływ gotówki. I to dużej. I też jakaś możliwość jakiegoś wyjazdu dodatkowego z rodziną, ze znajomymi. Fajny czas, fajny okres. Też wygląda na to, że może się, albo że się pogodzimy z jakimś z partnerem, partnerką lub jakimś człowiekiem naszego uczucia, bo tu wygląda na to, że miłość zwycięży. Może tylko na ten tydzień, ale fakt faktem zwycięży, tak? Więc możemy wykorzystać ten czas na pewno po to, żeby się pogodzić, czy się nawet odezwać do kogoś. A jeśli chodzi tutaj o osoby, z którymi się niekoniecznie dogadywałyśmy do tej pory i chciałybyśmy z nimi nawiązać kontakt, to wygląda na to, że to w tym tygodniu jeszcze nie będzie taki dobry okres na to, nie? A tak to generalnie to Strzelcy wygląda na to, że w tym tygodniu chyba najszczęśliwsze z tego, co widzę w kartach. Także musimy się z tego cieszyć i jakby już od razu dzisiaj przemyśleć to wszystko, jak zorganizować i jak i to wszystko, i jak na pewno wyciągnąć z tego najlepsze korzyści, nie? W związku z finansami i w miłości. To co, dziękuję serdecznie Państwu i co? I do następnego tygodnia. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.